Witam. Dzisiaj na warsztacie mamy silniczek od Pannonii dwieście pięćdziesiąt. Jest to już silnik, który został wyremontowany u mnie w serwisie. Wszystko, co się należało, zostało wymienione. Cały został wyszkiełkowany, żeby ładnie też się prezentował. Cylinderek pomalowany specjalną żaroodporną farbą. Oczywiście po szlifie, nowy tłok. Gaźniczek został Pegas, tak jak właściciel sobie życzył. Jest to gaźnik, na którym to wcześniej jeździło. Zakładam też do tych silników gaźniki Jikowa od C Z trzysta pięćdziesiąt sto siedemdziesiąt pięć. Bardzo fajnie na nich pracują te silniki. No i oczywiście zapłon C D I, żeby to było niezawodne, bo te klasyczne zapłony to jest no, jakieś nieporozumienie. Co chwilę jest problem z iskrą, z odpalaniem. Po prostu nigdy to nie działa dobrze na tych zapłonach oryginalnych. Tutaj założyłem na prośbę właściciela i sam też mu poleciłem C D I, bo niejednokrotnie to zakładałem do Pannonii, bardzo fajnie pracują te silniki na tych zapłonach. Tu jest magneto C D I z zastosowaną piastą od Pannonii, oryginalną. Zostało to wszystko tutaj obtoczone ładnie na tokarce, spasowane, od wewnątrz pospawane, także nie ma żadnego bicia i na pewno nie odleci, daję na to gwarancję. Tutaj cewka zapłonowa, przewód od cewki idzie tutaj spodem, wychodzi tędy, idzie do świecy. Tutaj mamy regulator napięcia. Pod regulatorem tam jest moduł zapłonowy, tam widać kostkę. Tu jest taka łapka, która to wszystko dociska. Może zaświecę lampką, pokażę, jak to wygląda. Będzie wyraźnie wszystko widać. O, o tak to wszystko wygląda. Tam jest moduł, tu jest regulator, impulsatorek, płytka aluminiowa montażowa. Wszystko mieści się tutaj w tej całej komorze zapłonu. I oczywiście pokrywa też bez problemu się zamknie. Mamy pokrywkę, bardzo ładnie to wszystko wygląda, niczego z zewnątrz nie widać, a silnik pracuje o niebo lepiej. Polecam każdemu, kto ma problemy z układem zapłonowym. Ogólnie no, Pannonie mają kiepskie gaźniki i kiepskie zapłony. Takie zestawienie, no może Pegas nie jest najlepszym gaźnikiem, ale Jikow plus ten zapłon, gwarantowana jest niezawodna praca i odpalanie. Dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam, do usłyszenia.